Cześć! W dzisiejszej wideorecenzji Lenovo Legion Y siedemset czterdzieści wersji siedemnastocalowej, czyli bezpośredni konkurent testowanego już przeze mnie Asusa G L siedemset cztery. I podobnie jak w przypadku Asusa mamy do czynienia z maszyną o siedemnastocalowej przekątnej, która nie straszy przesadną grubością ani wagą, nie razi odpustową stylistyką, a konfiguracyjnie to prawdziwy kozak do kwadratu. Zapraszam! Zacznijmy od stylistyki, czyli tematu, który w największym stopniu, e, przypadł mi w tym modelu do gustu. Jak widzicie, nie jest to maszyna, która krzyczy jestem dla gracza, jestem dla gracza, jestem dla gracza. E, kwestie zdobień i innych elementów ograniczono jedynie do podświetlonego niewielkiego logo na klapie plus dyskretnie podświetlonego układu chłodzenia, więc pod tym względem nawet starsi użytkownicy nie powinni kręcić nosem. Praktycznie cała obudowa została złożona z aluminiowych paneli w przyjemnym dla oka, e, ciemnoszarym kolorze. Konstrukcja jest przy tym zmatowiona, nie boi się odcisków palców ani innych zabrudzeń. Komputer nie ma przy tym formatu typowego D T R-a, czyli dużego laptopa gamingowego sprzed paru lat. Po zamknięciu konstrukcja ma zgrabne niecałe dwadzieścia sześć milimetrów grubości, waży tylko dwa przecinek dziewięć kilograma, czyli praktycznie tyle, co wspomniany Asus G L siedemset cztery. Laptop jest jednak nieco szerszy i dłuższy od swojego konkurenta, ponieważ nie załapaliśmy się tu jeszcze na bardzo wyszczuplone ramki ekranu. Nie są one, one przesadnie duże, ale do asusowego rozmiaru trochę tu brakuje. Pod względem solidności wykonania także nie ma tutaj na co narzekać. Aluminiowy panel na klapie nieźle usztewnił całą konstrukcję ekranu i jedynie dolna krawędź mogłaby być nieco bardziej odporna na nacisk i wykrzywianie. Podejrzewam, że gdyby producent zastosował tu centralny zawias zamiast dwóch, e, rozdzielonych, w tym momencie ten problem zostałby wyeliminowany. Nie zmienia to jednak faktu, że zawiasy mają bardzo przyzwoitą szerokość i pracują bardzo płynnie, nieźle podtrzymując ekran w nadanej mu pozycji, przy czym możemy nadal liczyć na pełne odchylenie matrycy o sto osiemdziesiąt stopni. Pulpit także nieźle wypada w kwestii solidności wykonania. Konstrukcja pod mocniejszym naciskiem ugina się w minimalnym stopniu, natomiast jeżeli spróbujemy ją wykrzywić, to za bardzo nam się tego odkształcić nie da, aczkolwiek usłyszymy już ciche skrzypienie z wnętrza komputera. Projektantom należą się także wielkie brawa za to, w jaki sposób zostały rozmieszczone porty w tym modelu. Większość gniazd została wyprowadzona na tyle komputera, co zawsze sprzyja zachowaniu porządku i ergonomii na naszym miejscu pracy. Na tyle znajdziemy więc gniazdo zasilania, wyjście H D M I, mini DisplayPort, LAN oraz dwa pełnowymiarowe U S B.
Dodatkowo na boku lewym znajdziemy jeszcze Thunderbolt trzy, więc połączenie tego komputera do bardzo rozbudowanego miejsca pracy lub zabawy nie będzie żadnym problemem. Graczy nie powinna także rozczarować matryca. I P S o rozdzielczości Full H D może się pochwalić świetnym kontrastem, znakomitym odwzorowaniem kolorów i szerokimi kątami widzenia. Do tego dochodzi także odświeżanie o częstotliwości stu czterdziestu czterech herców, więc ekran świetnie sprawdzi się przy wszelkiego typu dynamicznych grach sieciowych. A jeżeli zechcemy matrycę wykorzystać na przykład do pracy z Photoshopem, to dziewięćdziesięcioośmioprocentowe pokrycie palety S R G B na pewno się nam przy tym przyda. Także klawiatura wyróżnia się swoim progamingowym charakterem. Klawisze mają bardzo dużą powierzchnię, więc sprostają nawet większym dłoniom. Zwróćmy także uwagę na to, w jaki sposób rozwiązano kwestię bloku numerycznego i wydzielenia kursorów. Gracze mogą jednak trochę kręcić nosem na skok klawiszy, który jest sprężysty i dobrze wyczuwalny, ale dość płytki, szczególnie jak na gamingówkę. Natomiast klawiatura znakomicie spisuje się przy pracy z tekstem, duże klawisze redukują liczbę literówek, całość pracuje przy tym bardzo cicho, więc jeżeli pracujemy w dużym biurze, nikomu nie będziemy przeszkadzać. Producent zadbał też o podświetlenie, które w tym modelu występuje w dwóch wersjach. Albo będzie to jednolite podświetlenie w kolorze lekko niebieskawym, albo będzie to pełne S R G B strefowe, które możemy regulować wedle uznania. Jest i touchpad o standardowej wielkości, który z racji szerokości pulpitu zdaje się być nieco za mały do tego modelu. Jednak nie ma się co oszukiwać, nie jest to laptop, z którego często będziemy korzystać bez podłączonej myszy, natomiast jeśli już się coś takiego zdarzy, to przekonamy się, że gładzik zapewnia precyzyjny i bardzo płynny ślizg dla palców, wspiera gesty i ze swoich zadań wyko-, wywiązuje się znakomicie. W Legionie Y siedemset czterdzieści nie zabrakło także wypasionego systemu audio, na który składają się dwa głośniki, skryty na spodzie subwoofer oraz aplikacja Dolby Atmos. Wbudowany system audio gra naprawdę głośno i naprawdę czysto, aczkolwiek bas mógłby mieć nieco mniej pusty podźwięk. Jednak możemy i tak liczyć na naprawdę spory multimedialny pazur. Filmy, muzyka, gry nie wymagają podłączonych zewnętrznych głośników lub dodatkowych słuchawek, aczkolwiek jak wiadomo w słuchawkach i tak gra się zdecydowanie lepiej. Jak wspominałem we wstępie, ten laptop to prawdziwy kozak pod względem konfiguracyjnym. Zacznijmy od procesora, czyli sześciordzeniowego Core i siedem osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt H. Procesor ten w tej chwili jest chyba jednym z najpopularniejszych układów, jakie możemy spotkać w gamingówkach. Sześć rdzeni plus wysokie taktowanie daje nam zapas mocy, który możemy wykorzystać nie tylko przy grach, ale także przy bardziej profesjonalnych zastosowaniach. Edycja multimediów, projektowanie trzy D czy zarządzanie dużymi bazami danych. Z takim procesorem, z tych zadań ten komputer wywiąże się bez problemu i błyskawicznie. Układ chłodzenia całkiem sprawnie radzi sobie z utrzymaniem bezpiecznej temperatury tego procesora, aczkolwiek by układ nie przekroczył dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza, jego taktowanie w trybie turbo zostaje nieco obcięte. Szczegóły znajdziecie w naszej recenzji.
Legiona Y siedemset czterdzieści w wersji siedemnastocalowej możemy wybrać z jedną z trzech grafik. Może to być R T X dwa tysiące sześćdziesiąt bez Max-Q lub dwa tysiące siedemdziesiąt, dwa tysiące osiemdziesiąt, ale wtedy już z Max-Q. Obecność pod maską R T X-a to jasny sygnał, że mamy do czynienia z laptopem, który wspiera już zarówno Ray Tracing, jak i D L S S. Z racji tego, że we wspomnianym już Asusie G L siedemset cztery mieliśmy R T X-a dwa tysiące siedemdziesiąt bez Max-Q, warto tu w momencie sprawdzić, jak dwa tysiące osiemdziesiąt Max-Q wypada właśnie przy tej grafice. Wyniki wygenerowane przez benchmark trzy D Mark są bardzo zbliżone. Natomiast gdy sprawdziliśmy, jak ten układ radzi sobie w praktyce, pojawiło się już trochę różnic. W przypadku Wiedźmina trzy różnice są dość znaczne, ale jak wspominałem w recenzji Asusa, Wiesiu wybitnie nie polubił się z obecnym tam R T X-em dwa tysiące siedemdziesiąt i nie chciał przekroczyć granicy sześćdziesięciu do sześćdziesięciu czterech klatek na sekundę. Natomiast w przypadku Assassin's Creed Odyssey tu już widać sporą przewagę osiemdziesiątki z Max-Q nad siedemdziesiątką bez Max-Q. Natomiast Metro Exodus wygenerowało bardzo zbliżone wyniki, ale R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Max-Q zapewnia te kilka klatek więcej. W największym skrócie, na dzień dzisiejszy nie ma gry, która mogłaby podskoczyć tej grafice, a wiele z tytułów bez problemu możemy odpalić na zewnętrznym monitorze w rozdzielczości wyższej od Full H D i wciąż możemy liczyć na płynną rozgrywkę. Temat dysków twardych rozwiązano w taki sposób, jak to w tej chwili robi się w większości gamingówek, czyli mamy miejsce na super szybki dysk S S D M dwa P C I Express N V M E plus miejsce na nośnik dwuipółcalowy. Dzięki temu możemy liczyć na osiągi, jakie zapewni nam tylko dysk półprzewodnikowy najnowszych generacji, a do tego do naszej dyspozycji pozostaje zawsze pojemny magazyn na dane w wersji talerzowej. Układ chłodzenia nawet pod obciążeniem pracuje na tyle dyskretnie, że producent w tym modelu odpuścił sobie wszelkie idee z tworzeniem trzech trybów pracy, czyli cichy, zbalansowany oraz turbo. Mamy tu jeden domyślny, który spisuje się znakomicie. Przy typowym użytkowaniu w rodzaju odpalony Office, przeglądanie internetu lub odtwarzanie filmu, chłodzenie pracuje praktycznie bezgłośnie, a cała konstrukcja pozostaje przyjemnie chłodna. Gdy R T X wkroczy do akcji, natężenie szumu rośnie, ale nie są to wartości, które mogłyby razić. Szum jest dobrze wytłumiony, nie ma inwazyjnej natury oraz nie drażni uszu wysoką tonacją. W takim trybie pracy obudowa staje się wyczuwalnie cieplejsza jedynie pod samym ekranem oraz na tylnej części spodu, więc widać, że układ chłodzenia znakomicie wywiązuje się ze swoich zadań. Muszę tu także nadmienić, że dodatkowe otwory chłodzące znajdziemy także na spodzie komputera, więc nie powinniśmy go kłaść na żadnych miękkich materiałach w rodzaju koc, śpiwór lub coś w tym guście, bo w tym momencie utrudnimy przepływ powietrza przez obudowę.
Bateria ma bardzo sensowną pojemność siedemdziesiąt sześć watogodzin, natomiast w momencie, gdy planujemy wyjść z komputerem poza dom lub biuro i chcemy, by pracował na baterii jak najdłużej, warto wyłączyć G-Sync i zresetować komputer. W tym momencie w systemie pojawi się układ zintegrowany, który zdecydowanie zredukuje energożerność tego modelu. Przy czym wyłączenie G-Synca jest niezwykle proste, nie trzeba już wchodzić do BIOSu, robimy to z poziomu aplikacji od producenta Lenovo Vantage. Dzięki takiemu rozwiązaniu komputer może się pochwalić całkiem przyzwoitymi wynikami pracy na własnym zasilaniu, zwłaszcza jak na gamingówkę. W zależności od naszych bieżących zadań możemy liczyć na około cztery do sześciu godzin pracy bez podłączonego zasilacza. Lenovo Legion Y siedemset czterdzieści siedemnaście to kolejna maszyna o wyszczuplonej linii obudowy, która może się pochwalić świetną kulturą pracy oraz znakomitymi osiągami. Układ chłodzenia w tym modelu naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Osiągi tej maszyny zrywają czapki z głów, a natężenie szumu nie razi swoją intensywną czy męczącą naturą. Do tego dochodzi arsenał zróżnicowanych i świetnie rozmieszczonych portów, z których większość trafiła na tył komputera, czyli tam, gdzie tak naprawdę powinno zawsze być ich miejsce. Na chwilę obecną jest to jeden z najciekawszych i najlepiej zaprojektowanych notebooków gamingowych, jakie miałem przyjemność testować. Z tego też względu z czystym sercem daję mu naszą rekomendację. Szczegółowe wyniki testu tego modelu znajdziecie oczywiście w naszym dziale recenzyjnym. Na dziś to wszystko i do zobaczenia niebawem. Przypominam także o naszej facebookowej stronie i YouTube'owym kanale. Do zobaczenia.